Cześć widzowie! Deadpool to nie tylko cwaniaczek, przyjemniaczek i przystojniaczek, ale przede wszystkim jeden z najbardziej pogmatwanych i chorych antybohaterów, posiadający w swoim umyśle tyle zwyrodniałych rzeczy, że nikt inny by tego nie zniósł. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, jak przerażający jest umysł Deadpoola. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Umysł Deadpoola jest tak przerażająco pokręcony, że profesor X, który do niego zajrzał, zwariował i zginął, więc to, co jest w środku, musi być chyba najgorszą rzeczą w całym multiversum, przez co równie dobrze można by powiedzieć, że jego umysł to puszka Pandory albo wymiar obłędu, patrząc na to, że umysł Deadpoola to całkowicie unikatowa rzecz, a idąc od początku, w końcu X-Men mieli dość Deadpoola, więc dostarczyli go Benjaminowi Brightowi, który próbował wyleczyć jego szaleństwo, próbując też zrobić mu pranie mózgu, aby został jego sojusznikiem. Deadpool oszalał wtedy jeszcze bardziej, chcąc pozbyć się każdego na świecie, dodając tak nowe, najgorsze wspomnienia do multiwersalnego umysłu Deadpoola, niszcząc na najgorsze, najobrzydliwsze i najbardziej chore sposoby bohaterów i złoczyńców, a kiedy Charles Xavier, czyli Profesor X, zajrzał do jego umysłu, zobaczył w nim nie tylko sceny jak z najgorszego horroru, ponieważ zobaczył świat oczami Deadpoola, a co za tym idzie przełamał czwartą ścianę. Profesor X zobaczył, że tak naprawdę nie istnieje, a cały jego świat jest zmyślony, co byłoby tragiczne dla każdej postaci poza Deadpoolem, który rozumiał, że ta wiedza niczego nie zmienia, skoro i tak nie ma na to wpływu, ciesząc się życiem, ale inni jak Xavier zginęli z rozpaczy, co mówi samo za siebie, bo w końcu gdyby to nasz świat był sztuczny i ktoś miałby nad nim kontrolę, to jaki sens miałoby wtedy życie, skoro nagle pisarz mógłby zniszczyć nam wszystko. Loki i She-Hulk też wiedzą o czwartej ścianie, ale Deadpool znacząco się od nich różni, ponieważ w pewnym momencie stał się całkowitym nihilistą, dla którego nic się nie liczyło, starając się wyzwolić innych z niekończącego się cyklu konfliktów związanych z narracją komiksów, z racji, że twórca po prostu zmusza postacie do walki, rysując je obok siebie, a Deadpool miał już dość oglądania tego samego w nieskończoność, co mówi, że Deadpool, znając wszystkie swoje wcielenia, widzi absolutnie całego Marvela. Deadpool w takim razie ma multiwersalny umysł roju, z czego nie zdziwiłbym się, gdyby to właśnie Deadpool znał największe tajemnice, których nie zna chociażby Beyonder czy One Above All, a skoro Deadpool ma jedno z najsmutniejszych żyć i każdy Deadpool musi trzymać ciężar milionów albo miliardów tak smutnych historii, Xavier zobaczył tam największą rozpacz, przez co Deadpool jest największym bohaterem, jaki tylko powstał, bo mimo problemów wielokrotnie większych niż ma ktokolwiek inny, i tak pomaga. Najbardziej godne podziwu jest to, że Deadpool był w stanie odciągnąć jedną dziewczynę od rzucenia się z dachu bardzo wysokiego budynku, a i w końcu nihilista Deadpool spotkał się z innym Deadpoolem, mówiącym do niego: rozumiem, miałeś ciężkie życie. Wiesz, kto jeszcze miał ciężkie życie? Wszyscy. Jeśli jesteśmy tacy wielcy i potężni, dlaczego tego nie naprawimy? Wiesz, bez ubijania wszystkich. Dlaczego nie marzymy o lepszym życiu?
Deadpool w tym momencie przełamał czwartą ścianę, chcąc pomóc tym, którzy czytali komiks i naprawić świat tego, którego stworzył, próbując przekazać, że jednego bólu nie można przenosić na innych, będąc prawdopodobnie jedynym w Marvelu, który naprawdę zna wartość ludzkiego życia i zdrowia, wiedząc najlepiej ze wszystkich bohaterów i antybohaterów, o co walczy i jakie są jego wartości, i przejmując się najbardziej dobrem ogółu i efektem końcowym. Najlepiej więc będzie powiedzieć, że w umyśle Deadpoola jest nieskończona rozpacz i zarazem dobro i współczucie, ale na pewno nie zło, oraz znajdują się tam informacje, które pozbawiłyby życia albo przynajmniej chęci prawie każdego, kto żyje w Marvelu, a nawet bogów. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy ten odcinek zmienił wasz pogląd na Deadpoola, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!